Małgorzata Rozenek znów w centrum skandalu? Właśnie podzieliła się zdjęciem, które pokazuje, jak gwiazda przygotowuje się do treningów. Tam można zauważyć nie tylko nienaganną sylwetkę, ale i ogromny biust. Fani są w szoku. Małgorzata Rozenek nie zwalnia tempa. Po publikacji świątecznego zdjęcia, na którym dała swojemu synowi dwuznacznego buziaka, teraz postanowiła zaangażować go w sesję zdjęciową. Na fotografii widnieje gwiazda T V N w dość skąpym stroju sportowym, który odsłania jej biust. Co Małgorzata Rozenek opublikowała na Instagramie? Znów zaangażowała syna. Fani w szoku. Gwiazda produkcji T V N postanowiła podzielić się przemyśleniami na temat dbania o swoją kondycję. W związku z tym opublikowała na Instagramie zdjęcie, które, zgodnie z opisem, wykonać miał jej syn. Poranny rozruch, kiedy mi się nie chce ćwiczyć, ale tak naprawdę nie chcę. To robię trochę pajacyków, chwilę pobiegam, zrobię kilka pompek, parę podporów i dłuższą sesję rozciągania, które jest moją słabą stroną. Trwa to krócej niż zwykły trening, a nie wychodzi się z rutyny, w każdym razie tak to sobie tłumaczę. Jak ci się nie chce, to zrób mniej, w końcu mniej to zawsze więcej niż nic. Foto by Staś Rozenek, który na wakacjach często towarzyszy mi w treningach, w końcu to też świetny sposób na spędzanie czasu z dziećmi. Miłej, leniwej niedzieli wam życzę, napisała Rozenek pod zdjęciem. Fani natychmiast zaczęli komentować udział jej syna w prywatnej sesji, która odsłoniła dużo. Dobra, dobra. Widać, że to ściema. Nikt po świętach tak dobrze nie wygląda. I co robi tam dziecko, pojawia się w jednym z komentarzy. Jest pani absolutnie piękna, ale żeby dziecko robiło takie zdjęcia? To już przesada, pojawia się dalej.
Kiedyś się na takie mówiło z tyłu liceum, z przodu muzeum, czytamy na jednym z forów. Stara twarz mimo tylu zabiegów, czytamy dalej. Podobne emocje towarzyszyły gwieździe, gdy ta opublikowała zdjęcie z synem, gdzie w świątecznej aranżacji wymieniali się całusem. Wtedy internauci zauważyli, że motywacja była słuszna, ale po takim zamieszczeniu może się okazać, że chłopak będzie wyśmiewany w szkole. Przecież to wszystko pod publikę, żeby tylko pisali, pojawiło się pod wspomnianym zdjęciem. Strasznie sztywno i sztucznie, pojawiło się dalej. Masz jakieś dziwne pojęcie matczynej miłości, ale co się dziwić, pojawia się pod zdjęciem. Nie wiadomo jednak, czy Rozenek specjalnie publikuje zdjęcia w roli głównej ze swoimi dziećmi. Być może kobieta chce wzbudzić zainteresowanie mediów.